Witam szanownych Państwa. Nasza ojczyzna w historii najnowszej, delikatnie mówiąc, nie miała szczęścia. Na arenie międzynarodowej daliśmy radę wypromować kilka dwudziestowiecznych, rozpoznawalnych marek, które kojarzą się pozytywnie. Jan Paweł II, Solidarność czy Lech Wałęsa. Niestety pozytywnych skojarzeń jest mało, a wszystkie je przyćmiewa czarne jak smoła słowo Auschwitz. Słowo synonim krainy obozów koncentracyjnych. My sami w toku nauki szkolnej i patriotycznego wychowania nabieramy narodowego przekonania, że oto wydarzyło się u nas coś, co czyni nas wyjątkowymi. Że nikt na świecie nie wycierpiał tyle co my. A Holokaust i inne okropieństwa II wojny światowej, które kosztowały życie 6 milionów Polaków, w tym około 3 milionów polskich Żydów, są absolutnie bez precedensu. Ale to nieprawda. Obozy koncentracyjne, które reżim hitlerowski zbudował w Polsce, nie były wcale naj we wszystkim, ale są najsławniejsze, przyćmiewając setki protoplastów, konkurentów i naśladowców. Dla tych, którzy mają czas i chęci, polecam książkę Noc, która się nie kończy Andrei Pitzer. A dla tych, którzy nie mają czasu przeczytać tej liczącej ponad 400 stron cegły, nawet nie wiem, czy ją da się tak po prostu w księgarni kupić, dla nich nagrywam ten film, byście mogli się dowiedzieć i opowiedzieć innym. Cofnijmy się zatem do pionierskich czasów pierwszych obozów koncentracyjnych. Zapraszam. Przez większą część historii więzienie było raczej rzadko występującą karą. Zdecydowanie łatwiej było człowieka wygnać, okaleczyć, uczynić niewolnikiem albo zabić, zamiast żywić i trzymać w odosobnieniu z całym aparatem strażniczo-urzędniczym, który będzie podtrzymywał go przy życiu i pilnował. Narodziny nowoczesnych państw narodowych, no i co za tym idzie, masowych wojen z poborowymi, spowodowały, że pojawiły się nowe reguły gry. Już nie wystarczyło okazać kurtuazję pojmanemu w bitwie hrabiemu czy księciu albo innemu oficerowi, którego rodzina i tak wykupi, a jednocześnie pozwolić swym żołdakom wyrżnąć dla łupów resztę ciurów obozowych nie mających błękitnej krwi. O nie! Ważnym graczem stała się prasa, kształtująca opinię publiczną i wywierająca nacisk na władzę oraz dyplomacja międzynarodowa. Nadszedł czas, by spróbować okiełznać okrucieństwo wojny i dać mu pewne zorganizowane ramy. Z pojawieniem się masowych, nowoczesnych armii pojawiły się też ogromne ilości jeńców wojennych.
Pierwszym nowoczesnym obozem jenieckim, który był próbą stworzenia warunków do przetrzymywania mas ludzkich, było Norman Cross w Wielkiej Brytanii, zbudowane w 1797 roku. Otoczone wałem z palisadą, wypełnione domkami stawianymi pod linijkę i podzielone murami wewnątrz na dziedzińce, miało stać się domem dla francuskich jeńców wojennych. Osadzeni Francuzi i ich sojusznicy mieli wedle założeń być traktowani tak humanitarnie, jak to tylko możliwe. Mieć dostęp do czystej wody, być odpowiednio karmieni, gdy zachorują otrzymać leczenie, być po prostu traktowani jak ludzie. Mimo pięknych założeń, prowadzenie tak dużego więzienia przy ówczesnej technice było ciężkim wyzwaniem. Jeńcy buntowali się, uciekali z obozu, strażników było zbyt mało, a w ściśniętej na małej powierzchni populacji szerzyły się choroby, przemoc, występowały problemy z higieną i moralnością. Jeńcy pogrążali się w rozpaczy, alkoholizmie, pojedynkach i hazardzie, sprzedając nawet własne ubrania. Wtedy to władze brytyjskie przy okazji ponownego ich przyodziania postanowiły ubrać ich w żółte stroje z kolorowymi dodatkami. Tak by po ewentualnej ucieczce z obozu od razu było wiadomo, że mamy do czynienia z więźniem Norman Cross. Te stroje stały się w przyszłości jednym z powracających elementów w tego typu obiektach. W następnych wojnach poważnym problemem była potrzeba zrobienia czegoś z cywilami. Gdy w 1838 roku rząd USA postanowił wysiedlić na zachód Indian Chirokezów, pierw zbierał ich w tak zwanych ośrodkach emigracyjnych. Pod tą nazwą kryły się drewniane wojskowe forty, gdzie Indianie byli przetrzymywani w fatalnych warunkach, nękani przez choroby, pogodę i głód. Kilkuset zmarło w tych obozach, a resztę odeskortowano na zachód trasą, którą dziś nazywamy szlakiem łez. Przy ówczesnej technice wysiedlenie niecałych 20 tysięcy ludzi było olbrzymim zadaniem, a takie przymusowe relokacje, nazywane też marszami śmierci, miały w przyszłości stać się dodatkowym narzędziem eksterminacji, silnie związanym z systemem obozowym. Wszystkie problemy związane z izolowaniem mas ludzkich zwielokrotniły się w czasie amerykańskiej wojny secesyjnej. Obie strony na swoim oraz zajętym terenie musiały kontrolować elementy wrogiej populacji oraz przetrzymywać jeńców, bo ci gdyby wrócili na swoją stronę, to zaraz wrócą do walki. Dlatego obozy jenieckie dla żołnierzy oraz internowania dla cywili istniały po obu stronach i po obu stronach były źle prowadzone, źle aprowizowane i źle urządzone. Szczególnie dotkliwie to było widać na południu, które jako biedniejsza i gorzej zorganizowana strona miała większe problemy na głowie niż utrzymanie ponad 200 tysięcy jeńców z północy. Miejsca takie jak obóz w Andersonville stały się synonimem piekła na ziemi. Na trochę ponad 10 hektarach ogrodzonych palisadą ściśnięto 45 tysięcy jeńców wojennych. Z tej liczby 13 tysięcy zmarło z głodu, zimna i chorób. Żyli w zbudowanych przez siebie lepiankach, namiotach i szopach. Przez środek obozu płynął strumień, który był zarówno jedynym źródłem wody, jak i latryną, więc szybko zmienił się w biologiczną pułapkę. Wewnątrz obozu, przed palisadą utworzono linię śmierci, deadline, za przekroczenie której, zbliżając się do głównego ogrodzenia, jeniec mógł być zastrzelony na miejscu przez strażnika. W epoce karabinów kapiszonowych ładowanych odprzodowo, tylko ekstremalne zagłodzenie i wyniszczenie warunkami panującymi w obozie dawało kontrolę nad populacją więzienia, która, jeśli tylko byłaby zdrowa i sprawna, to bez problemu rozbiłaby obóz i uciekła. Choć konfederatów oskarżono o celowe działanie, to ich celem nie było wymordowanie ludzi w obozie. Był to efekt uboczny źle prowadzonego, niewydolnego ekonomicznie państwa. Obozy Unii na północy nie były dużo lepsze, a w najgorszym z nich, Elmirze, zmarło równie wielu konfederatów, co unionistów w Andersonville, choć to ten drugi, ze względu na naprawdę piekielne warunki, stał się sławniejszy. Komendant obozu Henry Wirz był jednym z dwóch konfederatów powieszonych za zbrodnie wojenne. Dopiero po wojnie secesyjnej pojawiły się dwa wynalazki, które umożliwiły masowe tworzenie i dużo lepsze kontrolowanie populacji obozów. Tani i szybki w rozwijaniu drut kolczasty trzymał ludzi w jednym miejscu, a karabin maszynowy dzięki dużej szybkostrzelności mógł ze śmiertelną precyzją załatać każdy wyłom w ogrodzeniu z drutu poczyniony przez więźniów. Drut kolczasty był w tym wszystkim tak ważnym wynalazkiem w historii ludzkości, że poświęciłem mu kiedyś osobny odcinek, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Pod koniec XIX wieku protoobozy zastąpił pierwszy nowoczesny obóz koncentracyjny. Ten, który dał nazwę wszystkim podobnym przybytkom. Wykorzystał nowoczesną broń i drut kolczasty, choć o ironio, jego zadaniem nie była celowa eksterminacja, ale świetnie się w niej sprawdził. W końcu XIX wieku Hiszpanie mierzyli się z rebelią na Kubie. Wyspa powstała przeciw swym władcom i ręka Hiszpanów przestała sięgać poza mury miast. Dowodzący na wyspie gubernator Campos przedstawił rządowi w Madrycie raport, którym szczerze opisał bardzo trudną kampanię przeciw partyzantom, którzy ukrywali się na wsi, w populacji, na swoim terenie, w którym mieli pełne wsparcie. Uznał więc, że jedyną metodą wygrania z nimi będzie wysiedlenie mieszkańców wsi do odgrodzonych i pilnowanych przez wojsko obozów, by partyzanci stracili bazę zaopatrzeniową i rekrutacyjną. Zaznaczył jednak, że ta operacja poprzez głód i choroby doprowadzi do śmierci wielu tysięcy ludzi. Rządowi pomysł przypadł do gustu, ale Campos, człowiek, który wymyślił koncepcję nowoczesnego obozu koncentracyjnego, uznał go za tak nieludzki, że wolał podać się do dymisji, niż wcielić własną ideę w życie. Na jego miejsce wysłano generała Valeriano Weylera. Dotarł tam w 1896 i wdrożył pomysł Camposa, czym zapracował sobie na przydomek Rzeźnik. Pod bagnetami przesiedlił 300 tysięcy ludzi do stref koncentracji, rekoncentración. Weyler, mając do dyspozycji drut kolczasty, mógł na masową skalę przesiedlać ludność cywilną. Drut, który kupował na potęgę w Stanach Zjednoczonych i sprowadzał na wyspę, umożliwił mu dopięcie ogromnej operacji logistycznej w raptem 2 tygodnie. Te puste przestrzenie, ogrodzone drutem kolczastym, położone w granicach oraz sąsiedztwie miast, ale bez domów, zagród, zwierząt ani pól pod uprawy, stały się strefami śmierci. Teren, z którego wysiedlano, wojsko paliło i niszczyło do imentu, by partyzanci oraz przesiedleńcy nie mieli do czego wracać. A za tymi drutami, bez schronienia, żywności, leków i czystej wody, stłoczeni na małej powierzchni ludzie padali jak muchy. Najprawdopodobniej cała operacja zabiła minimum 170 tysięcy osób, choć są i dużo wyższe szacunki. I tak oto miejsce ogrodzone drutem kolczastym zyskało swą nazwę oraz kontekst miejsca masowego umierania ludzi. W swych początkach duża śmiertelność nie była celem samym w sobie, ale ci, którzy obozy tworzyli i zamykali w nich ludzi, nie traktowali tego jako dyskwalifikującej całe przedsięwzięcie wady. Encyklopedyczna definicja obozu koncentracyjnego mówi, że takowy jest, cytuję, więzieniem lub inną placówką wykorzystywaną do przetrzymywania więźniów politycznych lub grup demograficznych będących celem ataków politycznych, takich jak członkowie mniejszości narodowych lub etnicznych, ze względów bezpieczeństwa narodowego lub w celu wykorzystania bądź karania. Od czasów rekoncentración powstało wiele rodzajów obozów, które ludzie nieświadomie nazywają koncentracyjnymi, a które były formalnie przynajmniej innego rodzaju. Jenieckie, internowania, prace, eksterminacji, uchodźcze, relokacyjne czy reedukacyjne. Ale w tej historii, na przekór semantyce i klasyfikacji, wszystkie typy obozów mieszają się pod jednym wspólnym szyldem obozu koncentracyjnego, gdyż nazwa ta mocno przylgnęła do miejsc, które łączą ze sobą te same elementy: drut kolczasty, odpowiedzialność zbiorowa, tortury, fatalne warunki bytowe oraz śmierć instytucjonalizująca głód i choroby jako narzędzia mordu. Amerykanie 25 kwietnia 1898 wypowiedzieli wojnę Hiszpanii. Marines wylądowali na wyspie, na plaży w zatoce Guantanamo i w 3 miesiące pokonali Hiszpanów. Nie dali jednak Kubie Pełnej wolności. Zamiast tego zainstalowali w przejętych od Hiszpanii koloniach własne władze, a ideę obozów koncentracyjnych wdrożyli jeden do jednego na świeżo zajętych Filipinach przeciw powstańcom, z którymi jeszcze niedawno walczyli Hiszpanie. W tym samym czasie, gdy Amerykanie upychali w obozach Filipińczyków, jak to mówili, dla ich własnego dobra, w innej części świata, Afryce Południowej, Wielka Brytania mierzyła się z powstaniem Burów. Ci potomkowie holenderskich osadników już raz pokonali imperium i tym razem też mieli szansę, by zniszczyć armię wytrawnych partyzantów. Brytyjczycy wyruszyli w pole, stosując taktykę spalonej ziemi, a ich kobiety i dzieci zamknęli w obozach koncentracyjnych. Za morze wysyłano jeńców wojennych, podczas gdy ich rodziny umierały z głodu i chorób za drutami w obozach rozrzuconych po całym kraju. W niewoli zmarło około 27 tysięcy internowanych Burów, z czego 80% stanowiły dzieci. Dzięki pracy takich osób jak Emily Hobhouse świat dowiedział się o ich cierpieniu, o głodzie, chorobach, przemocy, represjach i paleniu zwłok, których nie miał kto ani gdzie grzebać. Wywołało to gigantyczne oburzenie światowej opinii publicznej, a termin obóz koncentracyjny stał się znany na całym świecie. To, o czym świat się nie dowiedział i co go nie bardzo oburzyło, to o działających równolegle dziesiątkach obozów koncentracyjnych dla czarnych, których uwięziono 120 tysięcy ludzi, którzy nie byli stroną w tym konflikcie. Więziono ich w jeszcze podlejszych warunkach, przez co umarło 20 tysięcy osób. Do tej pory śmierć ludzi w obozach koncentracyjnych była efektem ubocznym próby odcięcia wroga od zaplecza. Nieprzyjemnym faktem, który najlepiej ukryć przed opinią publiczną, ale akceptowalnym dla wojskowych, którzy mieli inne problemy na głowie niż chore z głodu i zarazków kobiety i dzieci. W sąsiedniej kolonii niemieckiej, Namibii, Niemcy mierzący się z powstaniem czarnych ludów Herero i Nama, z efektu ubocznego uczynili cel istnienia obozów. W latach 1904-1908 Niemcy w Namibii dokonali czystki etnicznej na buntujących się ludach Herero i Nama, by odebrać im ziemię i zrobić więcej miejsca pod białe osadnictwo. Wprowadzili wiele obozowych innowacji, znakowanie więźniów, eksperymenty medyczne oraz, co najważniejsze, pracę ponad siły przy braku schronienia, opieki medycznej oraz pożywienia, co w krótkim czasie skutkowało śmiercią osadzonych. Zamordowali tym sposobem ponad 100 tysięcy tubylców. O tym pierwszym, mocno zapomnianym ludobójstwie dokonanym przez Niemców na rdzennych ludach Afryki zrobiłem kilka lat temu film na kanale. Jeśli chcecie go zobaczyć, to link też zostawiam Wam w opisie. Od czasów, jak nagrałem tamten materiał, to było 6 lat temu, Dużo się zmieniło. Rząd niemiecki przyznał, iż było to ludobójstwo. Zwrócono kolejne szczątki pomordowanych, które były wykorzystywane jako pomoce medyczne na uniwersytetach. Wypłacono reparacje w formie pomocy ekonomicznej i choć proces pojednania jest daleki od idealnego, to przynajmniej dzieje się. Niedługo później wybuchła pierwsza wojna światowa i nie od razu zamknięto obywateli wrogich państw za drutem. Najpierw rozważano odesłanie ich do domów, żeby nie objadali kraju, w którym się znaleźli. Lecz Brytyjczycy uznali, że to też nie jest rozwiązanie, bo przecież każdy odesłany do domu Niemiec i Austriak trafi na front jako żołnierz, więc żeby nie zostali żołnierzami, zaczęli ich internować. W odwecie Niemcy w 1915 roku zrobili to samo, a potem nastąpił światowy boom w branży budowlanej na drewno, blachę i drut kolczasty. Wszyscy na potęgę budowali obozy internowania, w których zamykano obywateli wrogich państw, których wojna akurat zastała na terytorium przeciwnika. W większości wypadków byli to robotnicy sezonowi, którzy wyjechali za chlebem, a teraz zostali zagonieni za drut kolczasty, by tam cierpieć za grzechy państw, z którymi się nie utożsamiali. Ba, państw, które wcześniej potrafiły ich represjonować jako obywateli gorszej kategorii. I choć obiekty, w których ich zatrzymano, nazywano obozami koncentracyjnymi, to starano się przestrzegać postanowień konwencji haskiej z 1907 roku i traktowano internowanych w możliwie cywilizowany sposób. Mimo to osadzeni cierpieli, bo kto byłby szczęśliwy, żyjąc w baraku za drutem kolczastym przez kilka lat, cierpiąc głód, chłód i choroby, nie będąc wszak skazanym żadnym wyrokiem oraz nic wcześniej złego nie uczyniwszy. W niektórych miejscach, jak w Kanadzie, uznano, że zamiast bezproduktywnie żywić i utrzymywać internowanych, można zagonić ich do roboty na rzecz państwa, dodając do uwięzienia element pracy przymusowej. Wykształciło się także nowe schorzenie umysłowe zwane chorobą drutu kolczastego, spowodowane przewlekłą niewolą w tłumie ludzi, gdzie nie ma swobody ruchu i prywatności. Mimo próby utrzymania wyższych standardów w obozach, zła organizacja oraz braki materiałowe wywołane działaniami wojennymi przyczyniały się do potęgowania cierpienia i śmierci ludzi w tych obiektach. Austriacki obóz Thalerhof, gdzie warunki były bardzo złe, podobnie jak pół wieku wcześniej Andersonville, stał się synonimem piekła na ziemi. Zdarzały się też takie miejsca jak Mauthausen, gdzie z 40 tysięcy jeńców wojennych 10 tysięcy zmarło. W większości Serbów, Rosjan i Włochów. Węgierscy strażnicy słynęli z tego, że konwencję haską traktowali jak haską checklistę z kolejnymi punktami do złamania, jak tortury, głodzenie, pozbawianie schronienia czy snu. Ponurym żartem jest fakt, że dwie dekady później w tym samym miasteczku otwarto hitlerowski obóz koncentracyjny, który kontynuował te nieludzkie tradycje. Pomimo konwencji haskiej, tych wszystkich kurtuazyjnych pozorów, nie każdy traktował śmierć w obozie jako nieprzyjemny skutek uboczny, lecz jako cel sam w sobie.
Prawie 3 dekady przed konferencją w Wannsee i powstaniem komór gazowych. To Turcy jako pierwsi stworzyli obozy zagłady. Miejsca, które nie miały przetrzymywać, internować, reedukować, pracować czy karać. One miały po prostu jak najszybciej zabić napływających do nich ludzi. Po druzgocącej klęsce na froncie kaukaskim Turcy jako kozła ofiarnego wskazali społeczność ormiańską. Ich ludobójstwo miało kilka etapów, od nieprzyjemnych represji, poprzez pogromy i marsze śmierci, kończąc na obozach koncentracyjnych, do których w ramach planu przesiedlenia tysiące kilometrów od domów na pustyni syryjskiej śmierć zadawano na każdym etapie tego planu. W domach atakując społeczność przed wysiedleniami, potem w trakcie marszy śmierci do obozów, a na koniec w samych obozach, które były obozami tylko z nazwy, bo tak naprawdę był to kawał gołego piachu i skały pod palącym słońcem, bez dostępu do pożywienia i wody, otoczony drutem kolczastym i karabinami maszynowymi. A załogi tych karabinów tylko czekały, aż więźniowie w końcu wyzdychają, by mogli oddać zwłoki i drut kolczasty piaskom pustyni i wrócić do domu. A gdy najbardziej uparte jednostki wciąż trzymały się życia, to wojsko mordowało osadzonych i zacierało ślady. Ludobójstwo Ormian kosztowało życie nawet 1,5 miliona ludzi. A w jego cieniu mordowano też inne mniejszości, jak chrześcijan i Kurdów. Wtedy do długiej listy typów obozów dołączyły obozy zagłady. Z obozów, które łączyły w różnym stopniu wszystkie opisane wcześniej cechy, korzystały prawie wszystkie strony konfliktów, które wybuchły w następstwie upadku imperiów i wojen o granice. W ich wypadku zazwyczaj śmierć była skutkiem ubocznym próby odizolowania części populacji od walczącej nacji, ponieważ te konflikty miały bardzo mocne wątki etniczne. Ale troszkę inna sytuacja była w Związku Radzieckim, który chciał odizolować i ukarać tę część społeczeństwa, która ze względów politycznych opierała się rządom czerwonych. Wyspy Sołowieckie stały się miejscem nadludzkiej pracy i cierpienia, ale śmierć w tym miejscu wciąż była skutkiem ubocznym uwięzienia i skazania na katorżniczą pracę. O łagrach i systemie gułagu świetną książkę napisała Anna Applebaum, którą, jeśli macie tylko czas i chęci, polecam. Na potrzeby tego filmu nie opiszę całego tego systemu, bo był gigantyczny. Ale przybliżę Wam jedno novum, które stało się jego fundamentem i wyróżnikiem. Stalin chciał w kilka lat dogonić Zachód z industrializacją, projektami infrastrukturalnymi i społecznymi. Największe inwestycje, złoża zasobów oraz obszary strategiczne często mieściły się w tak odległych zakątkach imperium, że nie miał kto tam pracować. I też nikt przy zdrowych zmysłach by się tam nie przeprowadził. W bardzo trudnych warunkach wycinać las czy kopać węgiel. Dlatego Stalin uznał, że więźniowie stanowią najlepszy rezerwuar siły roboczej w warunkach gospodarki planowej. Wystarczyło tylko zadbać o to, by więźniów w obozach pracy przybywało szybciej niż umierają. I w przeciwieństwie do wcześniejszych obozów w Związku Radzieckim, z tego właściwie prawie nie dało się wydostać żywym.
Ruszyły represje, jakich świat dotychczas nie widział, by zapewnić Sowietom darmową siłę roboczą do utrzymania ekonomicznie państwa. Nie wiemy dokładnie, ilu ludzi przeszło przez Gułag, a ilu w nim zginęło. Najniższe szacunki zmarłych, jakie ustalili naukowcy, zaczynają się od 3 milionów, co samo w sobie jest przerażające i mówi o skali ludobójstwa w sowieckich obozach. I choć Sowieci nie mieli problemu z mordowaniem własnych obywateli oraz jeńców i więźniów z innych krajów, to śmierć traktowali instrumentalnie. Była wręcz przeszkodą, bo gdy więźniowie zbyt szybko umierali, nie można było zrealizować planu produkcyjnego, więc jakby nie zarabiali na siebie. A moment kulminacyjny w tym projekcie miał miejsce w latach 30. i 40. I dopiero w tym punkcie historii powstał najsławniejszy system obozów koncentracyjnych w historii ludzkości. Hitlerowcy stworzyli wszystkie rodzaje obozów, jakie tylko znamy, często krzyżując ich funkcje. Nie miało to jednak większego znaczenia, bo te były płynne. Taki Sachsenhausen, o którym też opowiadałem Wam w filmie rok temu, także link zostawię w opisie, miał z założenia być obozem reedukacji i pracy przymusowej. Ale po wybuchu wojny zwożono do niego także radzieckich jeńców wojennych, których na miejscu mordowano. Tak powstał miks obozu pracy, reedukacji, jenieckiego i zagłady. Każdy niemiecki obóz, może poza obozami dla jeńców wojennych z krajów Zachodu, był de facto obozem koncentracyjnym. Wyjątek na tej liście stanowią obozy zagłady. Takich placówek było 6, które nie mieszały funkcji, tylko skupiały się na jak najszybszym zamordowaniu świeżo przybyłych więźniów. Auschwitz-Birkenau, Bełżec, Chełmno nad Nerem, Majdanek, Sobibór i Treblinka. Niemiecki system obozów stworzony pod władzą nazistów nie był wcale tak innowacyjny. Sowieci w tym samym czasie, kiedy mordowali hitlerowcy, mieli tysiące obozów i podobozów u siebie, z Karłagiem na czele w Kazachstanie, będącym państwem w państwie i rozciągającym się na obszarze wielkości 200 na 300 kilometrów. Turcy, rozprawiając się z Ormianami, pierwsi wpadli na pomysł, by obozy wykorzystywać do szybkiego mordowania mas ludzkich. A dziadkowie nazistów, którzy służyli w Namibii na początku wieku, wymyślili wyniszczenie poprzez niewolniczą pracę oraz wykorzystywali jako pierwsi więźniów do eksperymentów naukowych i pseudomedycznych. Choć absolutnymi mistrzami badań na żywych ludziach byli Japończycy, którzy prowadzili własny system obozów koncentracyjnych z nawet na tle II wojny światowej bardzo wysokim wskaźnikiem zgonów oraz jednostkę 731 wyspecjalizowaną w badaniach, przy których Mengele wypada jak studenciak trzeciego roku na łódzkim Umedzie. Niemiecki system jest najsławniejszy, dobrze opisany i ze względu na wysoki stopień organizacji Do dziś wzbudza przerażenie. Sowieci po zajęciu wschodniej Europy nie zlikwidowali tego demonicznego systemu. Tylko z pomocą lokalnych komunistów uruchomili te miejsca na nowo, zapełniając je prawdziwymi i wyimaginowanymi wrogami czerwonego reżimu, tworząc z nich obozy pracy przymusowej oraz punkty etapowe przed wywózką do łagrów na Dalekim Wschodzie Związku Radzieckiego. Niemieckie i sowieckie obozy nie były zwieńczeniem ewolucji obozów koncentracyjnych, a tylko etapem. W ich długim cieniu kryją się kolejne zbrodnie. W Europie ostatnie obozy koncentracyjne działały w latach 90. podczas rozpadu Jugosławii, gdzie takie przybytki prowadziły wszystkie strony konfliktu, dopuszczając się w nich zbrodni wojennych. Potem przez chwilę ich nie było, mogliśmy odetchnąć, ale powróciły po 2014 roku w okupowanym Donbasie i na Krymie. Nie sposób wymienić wszystkich im podobnych, bo od 45 do dziś morduje się za drutami na całym świecie, na wszystkich kontynentach i wbrew temu, co myślicie, to dotyka każdego z was. Odkąd prowadzę firmę Refu i zajmuję się produkcją odzieży, widzę, jak producenci z Chin, po tym jak kraje Azji Południowo-Wschodniej na chwilę odbiły im palmę pierwszeństwa w byciu pierwszą szwalnią świata, znów zaczęli oferować super atrakcyjne ceny za swe produkty. Najlepiej to widać przy t-shirtach, które w hurcie u Chińczyka potrafią kosztować w granicach dolara, czyli poniżej 4 zł za gotowy produkt, który w Bangladeszu kosztuje maks 2 dolce, ale i tak jest droższy niż w Chinach, a w Polsce musielibyście zapłacić za niego co najmniej 20 dolców, by takowy tu na miejscu wyprodukować. Skąd ten nagły powrót konkurencyjności? Dzięki sieci obozów edukacji i treningu w Xinjiangu, w zachodnich Chinach, gdzie wywleczono z domów prawie 3 miliony Ujgurów. Otoczono najnowocześniejszymi elektronicznymi systemami rozpoznawania głosu i twarzy, nadzoru oraz kontroli i zmuszono ich do pracy przymusowej przy maszynach do szycia, w tym do szycia koszulek, w których właśnie siedzicie i patrzycie się w ekran, gdy do was mówię. Gdy Amerykanie wylądowali na Kubie 127 lat temu, by zakończyć hiszpańskie szaleństwo obozów koncentracyjnych, Marines desantowali się we wspomnianej już zatoce Guantanamo. Mimo upływu wielu lat i wrogiego Ameryce reżimu komunistycznego na wyspie, który utrzymuje własne obozy koncentracyjne, Amerykanie nigdy z zatoki się nie wycofali. Po zamachach z 11 września 2001 roku prezydent USA George Bush podpisał dekret w sprawie zatrzymywania, traktowania i sądzenia. W Guantanamo powstało więzienie, do którego zwożono z Afganistanu, Iraku, Jemenu, Arabii Saudyjskiej i wielu innych miejsc na świecie podejrzanych o udział w islamskim terroryzmie.
Bez sądu, izolowani, torturowani i przetrzymywani w nieskończoność, bez postawienia jakichkolwiek zarzutów. Mają tak wiele wspólnego z opisywanymi wcześniej w tym filmie ofiarami, że prawnicy określają Guantanamo mianem współczesnego obozu koncentracyjnego. W miejscu, gdzie miano zdusić w zarodku obłęd trzymania ludzi za drutami. 130 lat później drut kolczasty wciąż więzi ludzi bez wyroku, czekając aż umrą. Takie same miejsca, dużo większe i bardziej ludne, działają w Chinach, Birmie, Korei Północnej, Rosji i innych krajach, które są ludobójczymi reżimami. Ale ostatnio pojawiły się także w Ojczyźnie Wolności, w USA, na przykład na Florydzie. Jak wiele razy mówiłem, nazwy tych miejsc są różne, ale zawsze jest tam dużo drutu kolczastego. A ludzie męczą się i umierają, bo wspólną cechą tych miejsc jest to, że niszczą tych, którzy się w nich znaleźli. I dlatego tytuł książki, którą poleciłem wam na początku tego filmu, jest tak trafny. Noc, która się nie kończy. Bo choć minęło tyle lat, nie jesteśmy w stanie przerwać tego koszmaru. Mam nadzieję, że czegoś dziś was nauczyłem. I mam nadzieję, że skłoniłem was też do jakiejś formy refleksji. Oczywiście w tym materiale nie ująłem wszystkich zbrodni związanych z obozami i drutem kolczastym. Ba, ja nawet myślę, że mimo tego, że wspomniałem bardzo dużo ofiar, łącznie możemy mówić co najmniej o kilkudziesięciu milionach, to nie wiem, czy dotknąłem chociaż 1/4 tego rodzaju obiektów, które istniały i istnieją na świecie. Ale starałem się jakoś przekrojowo przybliżyć Wam tę historię, jeśli jeszcze jej nie znaliście. Dziękuję za uwagę, żegnam się i jako że montuję to w nocy i pewno dodam to w nocy, to życzę miłego wieczoru i spokojnych snów. Dobranoc.